Dzień dobry, moi mili, 28 dzień naszego pobytu w Zakopanem, 28 dzień spotkań z wami. Namawialiśmy was, zapraszaliśmy was, odwiedzaliście nas. Miasteczko TP i Radia Z dzisiaj po raz ostatni. Dzisiaj po raz ostatni możecie tutaj przyjść, skorzystać z lodowiska, napić się kawy, wejść do kawiarenki internetowej, a w końcu na casting. Po raz ostatni możecie zawalczyć o telewizor LCD 42 cale. A kto wie, może dla wielu osób będzie to pierwszy krok do kariery w reklamie telewizyjnej. W reklamie dla Neostrady TP, przygotowywanej przez nas tutaj, w ramach akcji zimowej TP i Radia Z. Moi drodzy, przez 28 dni spotykaliśmy się z przeróżnymi ludźmi. Ale co najważniejsze, nie brakowało uśmiechu, dobrej zimowej pogody, czyli tego, co w Zakopanem jest najważniejsze. Mamy nadzieję, że daliśmy Wam to, czego oczekujecie. Zabawę. Zapraszamy dziś jeszcze na casting. Przypominam, po raz ostatni możecie wziąć udział i spróbować swoich sił przed kamerą. Cieszymy się, że poświęciliście nam czas. Robiliśmy to specjalnie dla Was. Dziękujemy za to spotkanie. Ja i moje koleżanki, które jeździły i przedstawiały Zakopane. Co prawda nie udało nam się przedstawić wszystkiego, co byśmy chcieli, ale jest tu tak dużo atrakcji, że nie sposób nawet przez miesiąc. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za to, że byliście z nami.
Ostatni dzień naszej akcji, 22 luty, godzina 24. Rozpoczynamy. Ostatnia nagroda, ostatni laureat dzisiaj zdobędzie tutaj telewizor, zdobędzie szansę na to, by stać się gwiazdą reklamy i zagrać się razem ze Zbigniewem Zamachowskim właśnie w takiej reklamie.
Ja chciałam znowu podziękować wszystkim, którzy przyszli dzisiaj na casting i w ogóle wszystkim osobom, setkom osób, które codziennie przez te 28 dni nas odwiedzały i pokazywały To, co najlepszego mają w sobie i to, co potrafią. Także ja bardzo chciałabym Was wszystkich zachęcać do tego, żebyście się nie bali wszelkich wystąpień publicznych na scenie i przed kamerami. I to tyle. Ja bardzo Wam serdecznie dziękuję w imieniu ekipy castingowej. I dzisiejszą ostatnią nagrodę zdobywa chłopak. Gratuluję, Mateusz 4, zapraszam.
Witamy Ciebie, dobry wieczór. Powiedz, jakie to jest uczucie w ogóle zrobić coś przed kamerą? Nie wiem, czy to jest Twój pierwszy kontakt z kamerą, czy może któryś. Jak to jest dla Ciebie stanąć przed kamerą, zrobić coś, dostać nagrodę i mieć świadomość, że może to nie jest koniec, może dalej coś się potoczy.
Co, powiem wam szczerze, że ciężko było, nie spodziewałem się zupełnie, że wygram, ale no bardzo miło mi i cieszę się, że wygrałem i cieszę się, że tu jestem i no, Zbyszek, czekam, no, naprawdę. <laughs>
Kochani, 28 dni minęło. To był dobry czas. Mieliśmy przyjemność spotykać się z wami na Równi Krupowej. Tam właśnie przychodziliście do miasteczka TP i Radia Z. Tam próbowaliście swoich sił przed kamerą, ażeby stać się, kto wie, może za niedługo, gwiazdą reklamy Neostrady TP. Nasza przygoda tutaj dla nas to było ciekawe doświadczenie. Mamy nadzieję, że i wy zapamiętacie to wszystko jako coś dobrego. Dziękujemy wam i do zobaczenia gdzieś kiedyś w życiu.